Witam serdecznie wszystkich czytelników i widzów oczywiście Network Magazynu. Dzisiaj znajdujemy się w Wiśle, w hotelu Gołębiewski, gdzie odbywa się Your Akuna Medical Day 2010. Troszeczkę jest tutaj głośno jak na boisku. Tutaj koło mnie Paweł Borecki, wiceprezydent Akuny. Rozmawiamy sobie o tym, co się działo dzisiaj. Teraz jest bankiet, prawda, ale wcześniej był cały dzień wypełniony szkoleniami. Który wykład Ci się podobał najbardziej?
Kiedy tak mnie wyrwałeś do odpowiedzi, pomyślałem sobie o szefach, o prezesach, natomiast po chwili zastanowienia myślę, Macieju, że jednak wykład, takie największe na mnie wrażenie zrobił emocjonalny wykład pana Jerzego Engela.
Pan Jerzy Engel bardzo fajnie się wstrzelił dzisiaj, chociaż mówił o piłce nożnej, ale no, każde zdanie można było odnieść do branży MLM. Powiedział, mi utkwiły w głowie takie zdania: jeżeli masz kogoś wyrzucić, zrób to od razu, bo później będziesz tego żałował. Ale powiedział jeszcze coś takiego. To wy tworzycie zespół. To wy decydujecie o tym, kogo do niego dobieracie. Czy ty też trzymasz się takich zasad?
Absolutnie tak, natomiast on mi właśnie dopiero w tym momencie uzmysłowił, do jakiego stopnia jest to istotne, a nawet kluczowe, bo ja do tej pory, być może, teraz tak zachodzę w głowę po tym wykładzie, za bardzo, za bardzo wierzyłem w ludzi. To znaczy, myślałem, że człowiek może się poprawić, człowiek może być lepszy. Tymczasem Jerzy Engel zwracał nam uwagę na tę selekcję, że dużo lepiej, praktyczniej jest zrobić dużo lepszą selekcję na początku, bo powiedział, ludzi zmienić się nie da. Powiedział, że tak jak mówisz, Macieju, warto lepiej się zastanowić nad tym, aby podziękować komuś wcześniej, aniżeli rozwijać go, rozwijać, a i tak pokaże się z niedobrej strony. Dlaczego? Bo to jest sprawa już bardzo głęboka, mówił, sprawa charakteru, sprawa człowieka. I mówił o tym, że tu, żeby być kimś również na boisku, to trzeba być kimś. Powiedział, że wielu rzeczy można się nauczyć, ale mówił o niesłychanie dla mnie ważnej rzeczy, co mnie dotyka bardzo głęboko, o lojalności. O lojalności.
Powiedział, że lojalność jest na pierwszym miejscu. Powiedział, że wszystkiego można się nauczyć, ale jeżeli ktoś w sercu, wewnątrz jest nielojalny, to może grać dobrze, może pokazać się z dobrej strony, ale ostatecznie nie jest to dobry człowiek w drużynie. Ostatecznie nie możesz na niego naprawdę liczyć. Zafascynowała mnie wypowiedź Jerzego Engela w sprawie zespołu. Pokazywał nam zdjęcia, jak się ludzie w zespole obejmowali, jak razem byli.
Tak, w hiszpańskim.
Tak, tak. Naprawdę widać było nawet po tych zdjęciach, co to znaczy zespół. Zespół, powiedział, to znaczy, że każdy człowiek daje z siebie indywidualnie maksa, na maksa. To nie jest tak, że jeden liczy na drugiego, drugi na pierwszego. Oni nie mogą na siebie liczyć w 90%. Oni na siebie liczą w 120 na 100%. On wie, że jeżeli... On wie po prostu, że może liczyć w 100%. I na siebie, i na drugiego człowieka. I tworząc tak silne zespoły na zasadzie lojalności, nie tylko profesjonalizmu, ale lojalności. Lojalność numer jeden. Byłem podbudowany. Jakżeż te doświadczenia z piłki nożnej są aktualne u nas, w naszej branży MLM.
Dziękuję Ci, Pawle, za tak kompetentną wypowiedź. Pamiętajcie, drodzy networkerzy, to Wy decydujecie o tym, kto będzie w Waszym zespole.
Dziękuję.
Dziękuję. Prosiłem o wypowiedź Anię i Grzegorza Rutkowskich. Słuchy mnie doszły, że jest to bodaj najszybciej rozwijające się dzisiaj małżeństwo pod względem biznesowym w Akunie. I mam do Was, kochani, takie pytanie. Firma ogłosiła dzisiaj na Your Akuna Medical Day, że wprowadza do swojej palety produktowej nowe wyroby, nowe produkty. Co to jest?
To są produkty, które ja może najpierw wymienię z nazwy. To jest Aqua Energy Drink, to jest AkuBar Nutrition i to jest AkuBar Energy. To są batony energetyczne i batony o działaniu odchudzającym oraz jest to napój energetyczny, energetyzujący.
Jak myślicie, czy po 10 latach funkcjonowania firmy na polskim rynku takie wydarzenie, wprowadzenie nowych produktów pomoże Wam w codziennej pracy, w jeszcze intensywniejszym rozwoju?
Myślę, że jak najbardziej. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest to, że produkty, które są wprowadzane przez Akunę, te produkty, które zostały teraz wprowadzone oraz te, które będą wprowadzane w następnych latach, to przede wszystkim produkty proekologiczne, bez sztucznych dodatków, bez konserwantów, z konserwantami naturalnymi.
Akuna to przede wszystkim jakość, to przede wszystkim jakość.
Dziękuję za rozmowę, życzę powodzenia.
My również dziękujemy.
Proszę więc jednego z członków jury. Panie prezesie, poproszę pana o wylosowanie jednego zestawu pytań. Proszę Państwa, emocje są coraz większe. Jaki mamy zestaw pytań? Zestaw pytań numer 2. Czy wszyscy już wpisali imię i nazwisko? Jak będziecie Państwo gotowi, proszę podnieść rękę, będę wiedziała, że wszystkie osoby już są gotowe. I będzie uczciwie dla wszystkich.
Kochani, jest ze mną Marek Wawrzeńczyk, człowiek w network marketingu, legenda. Tak jak w Stanach Zjednoczonych Harley Davidson jest legendą, jak Kałasznikow w Związku Radzieckim jest legendą, tak Marek Wawrzeńczyk w MLM-ie jest legendą. Marku, mam do ciebie takie pytanie. Dzisiaj na Your Akuna Medical Day firma, prezes ogłosił stworzenie i poinformował o tym, że ruszacie z kampanią reklamową, bardzo prężną, bardzo intensywną. To jest temat bardzo rzadko spotykany w firmach MLM. Powiedz mi, czy taka kampania reklamowa na billboardach, w telewizji, czy to wam w jakiś sposób może pomóc w pracy i w jaki, jeżeli tak?
Dziękuję, Maćku, że zechciałeś spotkać się ze mną i poznać moje zdanie na ten temat. Tak, zastanawiałem się nad tym, co proponuje nasza firma, czy to będzie dobre, czy to będzie złe. Analizowałem to w jakiś sposób i w tej chwili wiem, że jest to dobre. Jest to bardzo dobre. No, dlatego, że cała idea tej kampanii reklamowej nie polega na tym, aby promować nasze produkty, tylko promować naszą ideę, tak? Czyli to, co firma zamierza. Nasza firma od wielu lat, bardzo skutecznie, od 10 lat pomaga ludziom, dzieciom, społeczeństwu, tak?
Dzieciom.
Czyli ma jakąś misję do wykonania.
I ta kampania będzie na ten temat właśnie.
I ta kampania będzie na ten temat, dokładnie będzie na ten temat. A więc czasami jest tak, że idziemy z dobrą informacją do ludzi, ludzie nas nie rozpoznają, traktują nas jak intruza, traktują nas jak kogoś, kto puka do drzwi, a my po prostu niesiemy dobrą informację. I ta kampania spowoduje, że ludzie będą nas rozpoznawać jako firmę, będą chcieli z nami rozmawiać, będą chcieli posłuchać to, co mamy im do powiedzenia.
Tak, bo zobacz, mi się wydaje, że Jednym z atrybutów marketingu sieciowego jest coś takiego, że firma nie wydaje pieniędzy, nie marnuje na reklamę, że to dystrybutorzy powinni reklamować firmę i produkty. Ale jeżeli się nie zwróci uwagi na szkolenia, na edukację tych dystrybutorów, to oni to mogą robić źle i u nas na przykład w Polsce tak się zdarzyło, prawda, że
Ja myślę, że czas spowoduje, że pewne firmy umacniają swoją pozycję na rynku. I Akuna jest taką firmą. Jest wiele firm podobnych, bardzo, bardzo wiele. Od firm, które proponują suplementy, poprzez firmy, które proponują kosmetyki. Oczywiście mówimy o biokosmetykach, o naturalnych sprawach, które na tym polega właśnie to, co robimy. Myślę, że to, co w tej chwili firma proponuje, w bardzo pozytywny sposób wpłynie na pracę wszystkich ludzi, którzy zajmują się w tej branży. My chcemy powiedzieć społeczeństwu, państwu, ludziom, że jesteśmy normalnymi ludźmi, że działamy na normalnych zasadach, że mamy swoją misję do przekazania, że mamy genialny, rewelacyjny produkt, który normalnie nie sprzedałby się, gdyby stał na półkach sklepowych, że nie jesteśmy oszołomami, jesteśmy normalnymi ludźmi. Myślę, że dzięki tej kampanii zmieni się wizerunek branży, w jakiej działamy.
Całej branży.
Dokładnie, dokładnie całej branży i że wiele osób będzie inaczej nas postrzegać.
Takim dziwnym trafem już się stało, że jak Akuna coś robi, to nie tylko dla siebie, tylko dla całej branży. I to zapamiętajcie.
Wszyscy są.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy więc drugi etap naszego energetycznego konkursu.
Uwaga,
Uwaga, start! 2 minuty.
No i zobaczcie Państwo, już prawie że na zakończenie wybierali się do domu Marek i Katarzyna Dziurowie, którzy prowadzili całe Your Akuna Medical Day. Udało mi się ich złapać w ostatniej sekundzie dosłownie. Powiedzcie mi, kochani, jak to wygląda z tej drugiej strony?
No to na pewno jest, posłuchajcie, duża praca, 3 tygodnie przygotowań, tydzień wycięty z życiorysu, bo trzeba wszystko dopracować do perfekcji. Duży stres, ogromna satysfakcja z pracy.
Ta ostatnia sekunda tak naprawdę To jest taki moment, że właśnie w tej ostatniej sekundzie, wiesz, kumuluje się tak naprawdę wszystko. Wszystkie emocje, cała adrenalina, ale daliśmy radę.
Jak wyglądały przygotowania od tej strony, żeby prowadzić tą imprezę? Czy teksty mieliście na kartce, czy sami wymyślaliście? Jak to było?
Nie dostaliśmy ilość, znaczy mówców, którzy będą mówili i sami po prostu te teksty żeśmy ustalali, musieliśmy ich przedstawić, musieliśmy ich dopasować. Trzeba było zrobić wprowadzenie. Oczywiście 3 razy jechaliśmy do Akuny, do Katowic, uzgadnialiśmy z panią Matyldą Cerek cały konspekt, żeby to było też kompatybilne jakby z oczekiwaniami firmy, żeby to wszystko miało, żeby to było też jasne, klarowne, szybkie w akcji. No i mam nadzieję, Maćku, że daliśmy radę.
Daliście radę, ale sam ten konkurs, to było pierwszy raz coś takiego, tak, na tak dużą skalę.
No pierwszy raz Akuna postawiła się w tak niesamowity sposób. Tomek Kwolek wymyślił no rzecz dla mnie niesamowitą. Ta energetyczna fiesta przy tych nowych produktach, które my w tej chwili wprowadzamy, które są hitem, proszę Państwa, naprawdę. Zobaczcie, pół do drugiej, ja już po drugiej, 10 po drugiej. Ja już byłam padnięta i powiem tak, nogi mnie bolą, bo na wysokich butach od rana, słuchajcie, problem, ale tutaj jestem po prostu świeżynka i naprawdę coś niesamowitego. Powiem Państwu jedno, że możliwość prowadzenia tak niesamowitego spotkania z tak niesamowitymi ludźmi, z takimi emocjami, z takimi mówcami, robiliśmy to pierwszy raz, ale to jest nieprawdopodobne przeżycie.
To jest prawda, bo ktoś zapytał, słuchajcie, skąd macie tyle energii? A my mówimy właściwie, my mamy bardzo dużo energii, ale ta cała energia...
Jak to skąd? No z MLM-u?
Ale ta cała...
Czy widzieliście takie imprezy w tradycyjnych firmach?
Tak, ale ta cała... Ale ta...
Nie.
Nie, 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 ale właśnie i dlatego właśnie ta cała energia tak naprawdę płynęła z tej sali. Na sali było 1000 ludzi i naprawdę czuliśmy, że wydawałoby się, że jest koniec, ale właśnie ci ludzie dawali nam taką siłę, taką moc i to było wspaniałe.
Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Oh yeah.